Mieszkamy i pracujemy w coraz wyższych budynkach, to też windy stają się nam nieodzowne w pokonywaniu poszczególnych pięter. Wydaje się, że to bardzo proste urządzenia, bo wystarczy jednym palcem wcisnąć jeden guzik, aby je uruchomić, ale to tylko pozory. Translift, czyli warszawska fabryka dźwigów, to dawny Zremb. Tabliczki z takim napisem widnieją w bardzo wielu windach, z których korzystamy na co dzień. Do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku fabryka nie miała konkurencji na naszym rynku. Sprawdzimy, jak ma się dzisiaj. No przynajmniej nie można mieć wątpliwości, że dobrze trafiliśmy. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Przyszłam zobaczyć, jak się robi windy.
Zapraszam do biura konstrukcyjnego, drugie piętro. Można skorzystać z windy.
O, ale chyba pójdę na piechotę.
Proszę bardzo.
Witam. Przyszłam poznać tych, którzy tworzą windy. Witam pana. Dobrze trafiłam?
No, bardzo dobrze pani trafiła. Tutaj jest właśnie biuro konstrukcyjne. Tutaj powstaje winda. A czy wie pani, z jakich zespołów składa się winda?
No winda to taka kabina, do której wchodzę, przyciskam guzik i jadę.
Otóż to właśnie. To jest to, co widzi użytkownik.
Każda blondynka, <laughs> tak?
To, co widzi każdy użytkownik, czyli drzwi, wejście do, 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 do dźwigu i wnętrze kabiny. Natomiast y, dla nas to jest bardzo mało. Dla my przede wszystkim konstruujemy zespoły, które napędzają to, tą windę, które tworzą cały pion konstrukcyjny.
Czy to jest ta winda, do której wsiadamy?
Ale to jest, to jest kabina windy, to jest zespół napędowy, który jest w maszynowni ponad szybem dźwigowym. W szybie porusza się kabina. Oczywiście, tak jak kabina, w pionie porusza się również tak zwana przeciwwaga. To jest, to jest ciężar, który równoważy masę kabiny i, i pasażerów.
Czyli jakiś ciężar, obciążnik taki.
No i trafiliśmy do hali produkcyjnej. Czy to właśnie na tych maszynach robi się takie piękne, nowoczesne windy?
Tych elementów jest bardzo dużo. To są setki, tysiące drobnych elementów, które składają się na te współpracujące mechanizmy ze sobą.
I produkują Państwo nie tylko same kabiny, ale całość urządzeń, które, jest, które są niezbędne do uruchomienia dźwigu.
No my jak, tak, my jako jedna z niewielu firm, no w końcu to jest nasza rodzima firma krajowa od lat działająca od ponad pięćdziesięciu lat, produkujemy większość podzespołów, które składają się na, na te nasze windy.
Jedziemy na wycieczkę po olbrzymich halach produkcyjnych. Znajdujemy się przy takiej dziwnej konstrukcji wieży, ale to wieża nie jest.
Nie, to nie jest wieża.
Tylko, a którędy idą liny, na których się trzyma cała kabina?
To jest rama.
Przez tą dziurę tutaj?
Pro, pro, proszę panią, tam są końcówki linowe.
To srebrne takie?
Tak, które wystają. To jest zawieszenie.
Okej. I przez to przechodzą liny.
I przez to przychodzi, tam jest klin i w tą końcówkę wchodzi lina. I ona tam jest zawieszona, ta lina.
No dobrze. W tej hali setki niewielkich elementów, których wytwarzanie obserwowaliśmy do tej pory, są składane. A zatem zobaczymy prawdziwe narodziny windy. Przepraszam bardzo, przyszłam do pana, bo słyszałam, że pan utwardza ślimaki.
Tak, pani redaktor, utwardzam, czyli hartuję je.
Rozgrzewa się te elementy ślimaka, a za chwilę polewa bardzo zimną wodą.
Tak. No, wodą. I temperatura, która teraz jest na tej cewce, powinna być około osiemset sześćdziesiąt do osiemset osiemdziesiąt stopni.
Uuu, to nie będę dotykać.
Nie, lepiej nie. On jest zahartowany do półtora milimetra w głąb materiału.
A to wszystko dlatego, że on będzie podlegał ścieraniu.
W ścieraniu współpracuje razem ze ślimacznicą. I żeby,
Przepraszam, co to jest ślimacznica?
no to jest jego jakby siostra, która nadaje temu cały no, wciągarce cały impet.
No to popatrzymy, jak hartowała się stal.
Stal. Proszę bardzo.
To ja sobie jeszcze popatrzę na windę od góry, bo to też rzadka okazja.
No pani nie wpadnie.
No dobrze, postaram się. Żebym tylko windy nie uszkodziła.
Nie.
Uuu, tutaj też sporo elektroniki.
No jest, to jest sama elektronika, tak.
Czy dobrze mi się wydaje, że to są drzwi do windy?
Tak, to są drzwi kabinowe.
I co pan z nimi będzie robił?
No, trzeba wyregulować teraz krzywka, żeby się zamykała przy zamykaniu drzwi. Krzywka musi najechać na rolkę i wtedy przy otwarciu drzwi otwierają się drzwi i szybowe, i kabinowe.
Otworzymy?
No trzeba.
Bo my otwieramy każde zamknięte drzwi. Słyszałam, że tutaj mieści mózg windy.
Tak, dzień dobry. To jest sterowanie do dźwigu hydraulicznego.
Witam pana.
Będzie to dźwig czteroprzystankowy o dźwigu tysiąca kilogramów.
Czyli ten mózg to jest ta skrzynia?
Tak, tak. A dokładniej to jest ten sterownik. Tablica do mnie dociera zaraz po montażu i zdarzają się chociaż rzadko jakieś drobne usterki. One tutaj praktycznie wszystkie muszą zostać wykryte. I stąd jest to nasze skromne stanowisko, ale wystarczające do, do zasymulowania właściwie sytuacji, jakie występują na, na prawdziwym dźwigu, na prawdziwej windzie.
Czyli każda winda przechodzi taką serię testów z pana pomocą.
Tak, oczywiście. Tak, to trwa no praktycznie, można powiedzieć, że dzień, dzień jest takie sterowanie testowane.
Bez wszystkich elementów mechanicznych i elektronicznych, które widzieliśmy, winda nie mogłaby działać. Ale niezwykle istotny jest też jej aspekt estetyczny. Od wyobraźni kontrahenta zależy, jaki kolor będzie miało wnętrze windy, a wybór jest spory. Skoro już wiemy, jak powstaje winda, to czas ją sprawdzić. Zjeżdżam na minus jeden.
Nareszcie widzę produkt końcowy, czyli windę i to windę niezwykłą, której drzwi otwierają się na dwie różne strony, ale nie jest to jedyny produkt, jaki Państwo tutaj wytwarzają.
Tak, ten produkt, który tutaj Państwo widzicie, jest produkt, który został zrobiony na zapotrzebowanie naszej ekspozycji targowej. Produkujemy dźwigi, które różnicujemy z punktu widzenia celu, czyli co będziemy nim przewozili, czy osoby, czy towary i jakie towary. Również elementem charakteryzującym naszą produkcję są rodzaje napędu. Napęd hydrauliczny, który jest używany szczególnie w dźwigach o dużej, dużym udźwigu, dużej nośności. No i dźwigi elektryczne, które są używane jako podstawowy napęd w dźwigach osobowych.
Skoro w naszym kraju działa ponad sześćdziesiąt tysięcy dźwigów państwa produkcji, to na pewno wiele z nich jest już wiekowymi obiektami, a zatem trzeba o nie odpowiednio dbać. Czy również tym Państwo się zajmują?
Jako autorzy tych dźwigów, prawda, najlepiej znamy ich słabości i najlepiej znamy, znamy możliwości ich poprawienia. I tutaj cały czas, że tak powiem, nasze, nasze działania toczą się w tak jakby w dwóch segmentach. Segment jeden są, to jest segment działania w dźwigach nowych i segment działania w dźwigach modernizowanych.
Wbrew pozorom windy to wcale nie jest osiągnięcie ostatniego stulecia, bowiem konstruowali je już starożytni Rzymianie. Windy były w pałacu Nerona, a także w Koloseum. Ale ja i tak wolę te współczesne. Są nie tylko piękne, ale bardzo bezpieczne.